Śląsk po wyrównanym meczu pokonał Wisłę 1-0. Bramkę na wagę 3 punktów zdobył Tomasz Hołota, który wykorzystał pomyłkę Macieja Sadloka. Hołota na kolejnego gola w barwach Śląska czekał aż 5791 minut. Ta sztuka udała się w meczu właśnie z Wisłą Kraków. Wrocławianie przez całe spotkanie przeważali, a większość akcji przeprowadzali lewym skrzydłem.
Jesteśmy miesiąc razem. Jest trochę zmian, jest trochę kontuzji, ale myślę, że pomału to nabiera rytmu, to nabiera sensu i myślę, dzisiaj było też troszeczkę próbek, że stać nas na dobrą grę, stać nas na wypracowanie sobie sytuacji bramkowych. Niestety nie strzeliliśmy bramki, przegraliśmy mecz, dalej musimy pracować.
Wygraliśmy mecz, te punkty bezcenne w tym momencie. Biorąc pod uwagę, jak bardzo spłaszczona jest ta dolna ósemka, to każdy punkt jest bezcenny. Mieliśmy jedną czy dwie sytuacje, wykorzystaliśmy jedną i trzy punkty zostały. Ja się cieszę z tego, że nie straciliśmy bramek.
W pierwszym składzie Śląska zagrało aż trzech nowych zawodników. Obrońca Dwali, pomocnik Gosztonii i rozgrywający Morioka. Na końcówkę wszedł również wracający Robert Pich.
Mariota odpuścił swoje krycie w defensywie i było trochę bałaganu. I tutaj dobieranie zawodników do środka powodowało to, że ten Bałyszow miał dużo, dużo swobody.
Ja uważam, że brakuje nam przede wszystkim Mączyńskiego, bo takiego zawodnika, reprezentanta Polski nie jest łatwo zastąpić. I naszą bolączką jest właśnie to, że mamy w środkowej linii 5 czy 6 zawodników do wyboru, ale to nie są zawodnicy, którzy by dorównywali klasie Mączyńskiego, także przede wszystkim mądrości, inteligencji, rozwagi, którą ma Krzysiek, brakowało.
Zero z tyłu, a Mariusz Pawełek będzie zawodnikiem Śląska do czerwca 2017 roku. W piątkowym spotkaniu z Wisłą Kraków rozegrał cały mecz, tym samym dograł 47 minut, brakujące do automatycznego przedłużenia kontraktu. 34-letni bramkarz ze Śląskiem związał się 1 lipca 2014 roku, podpisując dwuletnią umowę z opcją przedłużenia. A w kolejnym spotkaniu 19 lutego o godzinie 18 Śląsk Wrocław zmierzy się z Jagiellonią Białystok. Spotkanie na wyjeździe.